Dzień dobry, serdecznie witam. Dostałem po raz kolejny w tym roku nowe stawki, jeżeli chodzi o taryfę za prąd elektryczny dla firm, czyli A, B, C i R. I po raz kolejny oczywiście są podwyżki. Ja staram się od pewnego czasu śledzić taryfę C11 i pokazywać Wam, jak zmieniają się ceny w tej taryfie. Tutaj widzimy cenę netto i brutto. Ja zajmuję się ceną brutto, ponieważ czasami państwo polskie obniża ten podatek VAT, czasami go nie obniża, czasami go podwyższamy. Dlatego najlepiej jest dla mnie brać pod uwagę brutto C11. W tej tabelce w Excelu przedstawiłem wszystkie opłaty C11 od stycznia 2021, czyli od momentu, kiedy zaczęły te ceny nam trochę galopować. Tu są kolejne miesiące roku i kolejne podwyżki, jakie nastąpiły. Zobaczcie, one były nieduże. Między jedną a drugą podwyżką minęły 4 miesiące, mamy podwyżkę o 9%, potem o 11% na wrzesień 2021, 21% na listopad 2021, potem tylko 1% między listopadem a styczniem 2022, czyli jeżeli ktoś nie patrzy tak szeroko w taką tabelkę jak ja mam, no to powie, co za podwyżka. W 2022 roku cena jest wyższa o 1% niż była w 2021 roku. Ale już miesiąc później, w lutym, dostaliśmy kolejną podwyżkę, tym razem o 13% w stosunku do ceny styczniowej. No i teraz ta dzisiejsza moja podwyżka od 1 kwietnia 2022 o 33% w stosunku do ceny z lutego. Ale zobaczmy, jak się zmieniła cena między kwietniem 2021 a kwietniem 2022, czyli w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Tutaj to wyliczyłem. Cena wzrosła o 64 grosze za każdą kilowatogodzinę energii elektrycznej, czyli o 104%. 104% cena została podniesiona za energię elektryczną w ciągu jednego roku. Dodatkowo pokazuję Wam, jak wygląda opłata mocowa, czyli to, co każda firma płaci za każdą kilowatogodzinę dodatkowej opłaty. W 2021 roku było to 7 groszy, w 2022 roku 10 groszy. Wzrost o 35 groszy. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze opłata za transport energii elektrycznej, za dystrybucję.
Ona wzrosła w dużo mniejszym stopniu. Niestety nie dysponuję danymi w tym momencie, żeby Wam pokazać wzrost tych cen. Przy tak wysokich cenach bardzo opłaca się firmom inwestować w fotowoltaikę. Ja sam mam już 3 instalacje fotowoltaiczne w firmie. Przedstawiam je na tych danych, na tych wykresach na żywo, na moim kanale Panele Fotowoltaiczne Live. Ważne jest to, żeby była bardzo duża autokonsumpcja, czyli żebyście paneli mieli tyle, ile potrzebujecie w ciągu danego dnia energii elektrycznej. Dzięki temu nie będziecie musieli energii bardzo tanio sprzedawać. Zamiast kupować bardzo drogą energię, będziecie brać ją od własnego źródła. To się bardzo opłaca. Proszę, policzcie sobie sami, jeżeli macie problem z wyliczeniem kalkulacji, chętnie Wam pomogę. Wystarczy do mnie napisać na adres bmo@bmo.pl. Proszę bardzo uważać też na moc bierną pojemnościową, ponieważ ona w naszych firmach teraz się pojawiła i w licznikach cyfrowych niestety opłaty za nią są bardzo wysokie, dlatego warto zrobić wcześniej audyt i posiadając fotowoltaikę można tak ustawić falownik, że on będzie nam służył również jako urządzenie do niwelowania mocy biernej pojemnościowej i ograniczymy dzięki temu bardzo mocno kary za produkcję tej energii. Serdecznie zapraszam na panele fotowoltaiczne live. Linki znajdują się pod spodem. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.